Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pawlinson96, a to jest kolejny odcinek serii German Truck Simulator. No i tak, dziś zaczynam trochę nietypowo, ponieważ nie z gry, tylko z folderu z grą. No i tak, oczywiście jest taki sposób, aby wyłączyć tryb zmęczenia, nie ma tego zaimplementowanego w opcjach gry, więc muszę to, że tak powiem, w pliku. No i tak, oczywiście wybieramy klik, no oczywiście wiadomo, jeśli chcecie znaleźć poradnik, jak w ogóle co zrobić, no to jest to bardzo proste, wystarczy w przeglądarce Google wpisać po prostu kody do German Truck Simulator, no i powinna pojawić się główna strona z tym, jak to zrobić i tak dalej, i tak dalej. No i tak, oczywiście ja też przedstawię, jak to zrobić, no i tak, oczywiście wiadomo, klikamy, włączamy oczywiście config.cfg, no i tak, oczywiście podczas tego najlepiej, zanim to się zrobi, to najlepiej zrobić kopię zapasową. Ja oczywiście zrobiłem kopię zapasową, ale wiem, co zrobić, więc już no to nie jest konieczne, ale mam kopię zapasową na wszelki wypadek, jakby coś poszło nie tak. No i tak, oczywiście w dokumencie oczywiście mamy kilka oczywiście tam różnych jakichś tam opcji. No i najważniejsza opcja to fatigue, G fatigue, UZ, znaczy UZT fatigue, wystarczy wpisać fatigue w tym tutaj i się znajdzie od razu. No i tak, oczywiście pod tym mamy jeszcze police, ale ja tego nie będę włączał, ja wyłączę tylko symulację zmęczenia i daję po prostu 0 zamiast jedynki. No i zapisujemy zmiany i możemy to zobaczyć w grze. Dobra, udało się, zapisało się, no to zobaczymy się w grze. No i co? Jak widzicie, nie jesteś zmęczony, aby teraz odpoczywać. Jak widzicie, to działa. Teraz będziemy zawsze mieli otwarte oczy, jak widać w prawym górnym rogu ekranu. No i dzięki temu nie będziemy się spóźniać, nie będzie problemów ze spóźnieniem. A więc w takim razie jedziemy. Tak, i oczywiście jest to odcinek piąty, już nie czwarty, w czwartym oczywiście widzieliście, co się działo, więc dlatego piąty odcinek postanowiłem zacząć od takiego mini poradnika, jak wyłączyć tryb zmęczenia. Tylko muszę lampy włączyć, bo inaczej byłby problem. No i tak, dźwięki w tle czasami będzie słychać, dlatego że tam coś robią. Nie wiem co, ale od wielu dni już, tak, akurat zaczęło padać, kiedy już chciałem... Dobra, nieważne, w takim razie timelapse.
No cóż, będę miał sporo zaległości, jeśli chodzi o sprawy YouTube'owe. Mam nadzieję, że mi nie wjedzie we mnie, dobra. Dobra, więc tak. Jeszcze The Sting Kariera Gangstera, odcinek, jeden z odcinków jeszcze, no, jeszcze czeka na zmontowanie, więc jeszcze będę miał sporo, że tak powiem, roboty. Do tego jeszcze doszło kilka odcinków, z czego tam jeszcze był odcinek. No z German Truck Simulator poprzedni odcinek, bo nagrywam ten zaraz po kolejnym. No i potem ten odcinek. No i co tam jeszcze jest do montażu? No sporo odcinków do zmontowania. Jeszcze tam z Minecrafta odcinek chyba jest jeden albo dwa, już nie pamiętam teraz, bo tak dużo tych filmów nagrałem, że już nie pamiętam. Oby tylko mi miejsca nie zabrakło na zmontowanie i zapis tych filmów, bo to też trochę zajmuje. Tak, i dlaczego nie zmontowałem, dlaczego jeszcze tak długo montuję te filmy? Już dawno je nagrałem, znaczy już jakiś czas temu je nagrałem i czemu ich nie zmontowałem? Pewnie zapytacie. No, na pewno nikt pewnie zna, nikt nie pytał, ale dobra, ale powiem. Ponieważ zajmowałem się wstępem do Kangurka Kao rundy drugiej, tak więc to trochę pracy przy tym było. Jeszcze to nie jest skończone. Znaczy jeszcze końcówka jakaś tam będzie dodatkowo, no ale już początkowy zarys jest. Kurczę, nie widzę gdzie skręcam. Dobra, tu muszę skręcić. Jak widać już niedługo będzie trzeba dostarczyć ten załadunek. No i tak, na szczęście już jestem w Kilonii, więc teraz tylko dojechać do magazynu. Z czym oczywiście nie powinno być problemów, bo w końcu... No chyba że dostanę mandat za przekroczenie prędkości dozwolonej, no to wtedy byłby problem. Dobra, jedziemy trochę wolniej. Na światła nie zdążymy, ale przynajmniej mandatu nie będzie.
Powoli. Dobra, można jechać. Jak widać. No, trochę niebezpiecznie blisko byłem tej ciężarówki nagle. A, pamiętam to miejsce, tak, kiedyś tutaj w ostatniej chwili dojechałem. No ale na szczęście nie dziś. I bardzo dobrze, bo samo parkowanie jest na tyle problematyczne, że przez to mógłbym nie zdążyć. Dobra, tak, pamiętam, jak się spieszyłem tutaj. Jeszcze światła normalnie pomijałem. Znaczy miałem chyba wyłączone wtedy, no, że tak powiem, policję, więc, czy tam mandaty, tak więc... No, tak więc sobie mogłem na to pozwolić, żeby zdążyć. Ale na szczęście teraz nie, no, na szczęście teraz nie jest to w ostatniej chwili, tak więc... Bardzo dobrze. No i już oczywiście nie będziemy spać, bo oczywiście tryb zmęczenia jest wyłączony, bo był trochę uciążliwy. Jakbym musiał w ostatniej chwili gdzieś dojechać, to co wtedy? To bym nagle zatrzymał ciężarówkę, żeby nie spowodować wypadku, kiedy bym usnął. No właśnie, i to byłoby całkowicie by się gryzło z całym, no, że tak powiem, zdążeniem. Dobra. Nie wyłączam silnika, zgaśnie mi paliwo. O, nowy poziom. No i tak, nie ma kary, nie ma, no jest zapłata za zlecenie i, no i jest oczywiście dodatkowe wynagrodzenie za, no, wyższy procent wynagrodzenia. Znaczy to jest po prostu wypłata od szefa po prostu firmy. I tak. Dostawa na czas, czyli 100, nie wiem co to jest, to są chyba procenty, w 100% na czas. Przejechana odległość z przyczepą 250 km. Przejechana odległość 250 km, fajnie, fajnie, fajnie. Wszyscy są zadowoleni. Kłody drewna dotarły. Można budować, nie wiem co właściwie się buduje z drewna w dzisiejszych czasach. Chyba biurka albo coś tam. Nie, to są kłody drewna, no to do czegoś bardziej ambitnego niż biurko na przykład. Stolarstwo. Stolarstwo może się rozwijać, bo przywiozłem świeże drewno. Dobra, na czas. Albo papier może robią z drewna. Twoje następne zlecenie to transport towaru. Opony z tego terminalu do magazynu firmy Trade Aux w mieście Roztoka. Bądź tam jutro. Bądź tam dziś, pomiędzy 7:07 i 10:22. Szerokiej drogi. Dobra, przyjąłem. Paliwo mi się skończyło teraz pewnie, bo... O, mamy kolejne, dobra. Ale ja już w trakcie trasy w takim razie przeczytam tego maila. No tak, oczywiście wiadomo, muszę przerwać odcinek, bo będzie zbyt długi wtedy. Dobra, jedziemy. Znaczy będą timelapsy, więc nie ma problemu.
A tu się zatrzymajmy. Wyłączmy na razie silniczek póki co. Tak, oczywiście taka trasa. Czy tylko mi się wydaje, że ta trasa jest nieco krótsza? A no tak, bo teraz tylko jedno miasto jest, jak widać. Poprzednio, jak w poprzednim, no w trzecim chyba, albo w drugim odcinku. Dobra, nieważne. My mamy pocztę, więc poczta. Własna firma. Hans. Cześć Pawlinson. W końcu to zrobiłem. Założyłem własną firmę transportową. Nie mówię, że prowadzenie firmy jest łatwe. Czasami to bardzo wymagające zajęcie i zajmuje naprawdę dużo czasu. Ale z pewnością jest tego warte. Posiadam kilka oddziałów w całym kraju i zatrudniam niewielką grupkę kierowców, którzy pracują dla mnie w dzień i w nocy, zarabiając każdego dnia coraz więcej pieniędzy. Ledwo dajemy sobie radę z obsługą zleceń. To nieprawdopodobne. Może sam założysz własny biznes? Pracy jest sporo, o to nie musisz się martwić. Na pewno wynagrodzenie jest wyższe od tego, które dostajesz teraz. Przemyśl to. Porozmawiamy później. Twój przyjaciel Hans. No i tak. Oczywiście Hans już się ustawił do końca życia, jak widać. Oczywiście nie jest to wcale takie proste, bo to, że zarządza, to nie znaczy, że jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać. Dobra. A więc tak, jedziemy. Miałem zrobić przerwę. No i nie zrobię przerwy, ponieważ nie mam gdzie. Czy ja mówiłem, że nie ma hotelu? Jednak jest hotel. Pojedziemy do hotelu. Tylko nie wiem, czy się zmieszczę z całą naczepą. Są hotele, to czemu ja mówiłem, że nie ma hoteli? A, że ich nie ma na mapie zaznaczonych, tak? No dobra, jednak są hotele, więc ja się pomyliłem. Tak więc sorry bardzo. O kurczę, ja się nie zmieszczę. Szlak. Dobra, nie muszę na szczęście spać, więc mogę po prostu zaparkować. Po prostu se zaparkuję w tym miejscu na chwilę. Żeby zakończyć odcinek. O, o. Na szczęście na prostych kołach można wyjechać. W przypadku, gdy się za blisko podjedzie. Muszę po prostu dalej ten manewr wykonać. Tu jest niestety jeszcze skośny płot, to się nie zmieszczę. On mi popsuje całkowicie plany. O, o. Zaraz, a może bym się tutaj zmieścił?
Chwila. Gdzie ja chcę zaparkować, bo ja już nie przemyślałem tego wcale. Tam nie mogę zaparkować, bo tam zablokuję wyjazd z parkingu. Może tu się zmieszczę. Parkowanie prostopadłe to chyba się nazywa. Tak, tutaj mam oczywiście jedno pole wolne. Wiadomo, powinienem stać tam, gdzie jest mój marker do spania, ale dobra. Zaparkuję sobie tutaj. Mam nadzieję, że mi nie zahaczą o ciężarówkę, kiedy będą wyjeżdżać z parkingu. No i teoretycznie nie powinienem dostać mandatu nawet za wyłączone światło, ale dobra. Z jedynki nauczyłem się, że mandaty potrafią wszędzie być. O, wyłączę silnik i fajnie. I tak jest zgaszone światło, dobra, w porządku. Może tak być. No to koniec. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa. No i pozdrawiam.